Chciałabym wejść do rzeki i to udokumentować.
No super, ale to dlaczego nie zrobisz tego poza projektem? Albo dlaczego, Justyna, nie zrobić tego tak, żeby trochę twojego bohatera wpuścić w taką bajkę, żeby on się trochę stał twoim alter ego. Poszukania takiego bohatera, który miałby podobne marzenie, albo który by się do tego marzenia mógł odnieść. Zwracam ci od razu uwagę na pewne niebezpieczeństwo takiego zabiegu i jego walor jednocześnie. Walorem jest to, że to może być pewnego rodzaju manifest i trochę performance artystyczny, który nabierze znaczenia tylko poprzez kontekstualizowanie. Bo jeśli tylko ustawisz kamerę i wejdziesz do rzeki i to zarejestrujesz, to my będziemy widzieli Justynę, która wchodzi do rzeki. Bardzo rzadko, moim zdaniem, skierowanie kamery tylko i wyłącznie na siebie może być czymś więcej niż aktem narcystycznym. Skierowanie kamery na bohatera jest dużo ciekawsze niż na siebie.